Barykady z podpalonych śmietników, powybijane szyby i splądrowane sklepy. To już czwarty dzień hiszpańskich manifestacji w obronie wolności słowa, które teraz zamieniły się w zamieszki.
Niech żyje walka, oni nigdy nas nie zatrzymają. Pokonamy ich, nie wygrają, nawet jeśli wykorzystają do tego wszystkie możliwe represje.
To główny prowodyr ostatnich demonstracji. A to zdjęcia ze szturmu policji na budynek uniwersytetu w katalońskim mieście Lleida, którego celem było jego aresztowanie. Raper wraz ze swoimi zwolennikami zabarykadował się w środku i cierpliwie czekał, aż przyjdą po niego służby.
Nie wiemy, czy mamy się ich spodziewać za 2 godziny, czy za kilka dni, ale tu chodzi o zrobienie hałasu i nagłośnienie sprawy.
Ten cel został zrealizowany nawet z nawiązką, bo sprawa Pablo Hasela na ulicę wyprowadziła tysiące Hiszpanów walczących o wolność słowa i szerokim echem odbiła się w zagranicznych mediach.
Nie może być tak, że artysta jest więziony za wyrażanie swoich idei. Można jedne idee lubić bardziej, a inne mniej, ale wolność słowa jest czymś, co powinniśmy chronić.
W 2018 roku raper został skazany na 9 miesięcy więzienia za to, że w tekstach swoich piosenek i podczas koncertów wychwalał terroryzm i ETę, separatystyczną organizację z kraju Basków. Artysta kierował też obraźliwe wypowiedzi wobec hiszpańskich instytucji i rodziny królewskiej. W swoich utworach porównywał hiszpańskich sędziów do nazistów, a byłego króla Juana Carlosa nazwał szefem mafii.
La legislación es injusta y la interpretación de los tribunales no es acorde al derecho internacional y a lo que marca el Tribunal Europeo de Derechos Humanos.
Ustawodawstwo jest niesprawiedliwe, a interpretacja sądu nie jest zgodna z międzynarodowym prawem. Europejski Trybunał Praw Człowieka w ostatnich latach trzykrotnie potępił Hiszpanię, podkreślając, że nie można skazywać ludzi tylko za obrazę rodziny królewskiej.
No solo legislación, sino la interpretación que hacen los tribunales no es acorde al Tribunal Europeo de Derechos Humanos. El Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha condenado.
Ale zgodnie z hiszpańskim prawem można, bo na mocy wprowadzonych w 2015 roku przepisów o bezpieczeństwie publicznym, określanych jako prawo Knebla, gloryfikowanie zakazanych grup zbrojnych jak baskijska ETA, a także zniewagi kierowane pod adresem religii i monarchii w Hiszpanii są zakazane, a artystyczne formy wyrazu, na które powołuje się oskarżony, nie stanowią tu wyjątku.
Spain is a country with freedom of course, but there are threats.
Hiszpania jest oczywiście krajem, w którym panuje wolność słowa, ale w Hiszpanii dla tej wolności słowa istnieją też zagrożenia.
These threats are coming from anti-terrorist legislation.
Jednym z nich jest prawo Knebla, które ustanawia niesprawiedliwe ograniczenia w związku z np.
It's coming also from what we call Ley Mordaza, which
prawem do demonstracji. To powinno zostać zmienione.
Dziś taką zmianę zapowiada hiszpański rząd.
La democracia española tiene una tarea pendiente, que es ampliar y mejorar la protección de la libertad de expresión.
Hiszpańska demokracja ma za zadanie poszerzać wolność słowa. Nasz rząd zobowiązał się już do poprawy ochrony wolności wypowiedzi w obowiązujących przepisach.
Existe además un amplio consenso dentro de la sociedad española.
Mimo takich deklaracji spór i wyrazy niezadowolenia z hiszpańskich ulic przeniosły się także na polityczną scenę. Bo oprócz ponad 200 artystów, w tym filmowego reżysera Pedro Almodovara, w obronie muzyka stanęli też politycy współrządzącej w Hiszpanii partii Podemos. Zażądali ułaskawienia rapera, a niektórzy z nich nie tylko nie potępili, a poparli zachowanie protestujących.
Chcę wyrazić moje wsparcie dla młodych antyfaszystów, którzy domagają się sprawiedliwości i wolności słowa na ulicach.
Opozycja te słowa nazwała wsparciem wandali, bo hiszpańskie protesty w wielu miejscach wymknęły się spod kontroli i do pokojowych już nie należą.
Demokracja chroni wolność słowa, w tym wyrażania nawet najbardziej okropnych, absurdalnych myśli, ale demokracja nigdy, przenigdy nie chroni przemocy.
Najostrzejsze manifestacje na rzecz uwolnienia rapera mają miejsce w Katalonii, skąd pochodzi Pablo Hasél. Władze Barcelony zniszczenia spowodowane przez zwolenników artysty szacują na 500 000 euro, ale fani mężczyzny zapowiadają, że protesty jeszcze się nie skończyły. Angelika Maj, TVN24 BIS.
Como a Leticia el Botox, como piedras contra Vox.